Witaj serdecznie na blogu miesiąc bez alkoholu kropka p l. Z tej strony Marcin, a dzisiaj siedem wskazówek, jak pozbyć się nałogu alkoholowego. Próba porzucenia alkoholu może być trudna. Uwarunkowania psychologiczne i presja społeczna, by nadal pić, są ogromne. Niemniej uwierz, że zdecydowana większość osób może przełamać ten zły nawyk, jeśli przygotowuje się do tego tak, jak chociażby sportowiec do zawodów. Oto siedem naszych wspólnych wskazówek, które pomogą Ci zrobić sobie przerwę lub rzucić alkohol na stałe. jeden. Realizuj wyzwanie fizyczne równolegle z alkoholowym. To może wydawać się dziwnym miejscem na początek, ale jest to klucz do każdego okresu bezalkoholowego. Zarezerwuj wyzwanie fizyczne wykraczające poza Twoje obecne możliwości. Jeśli możesz po prostu pobiegać wokół bloku, zrób to. Być może też zacznij od parkrunu na pięć kilometrów, a jeśli twój limit to dziesięć kilometrów albo dwa, trzy, siedem, nieważne, zrób to. Możesz też pójść na maraton. Pływanie, chodzenie, wspinaczka, sztuki walki, cokolwiek. Fizyczny cel zapewni skupienie czy zachowanie rutyny ćwiczeń. Regularne ćwiczenie wzmocni Twoje ciało i umysł, no i oczywiście pewność siebie. Udowodnij, że jesteś w stanie zrobić więcej niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. dwa. Jeśli się pomylisz, co z tego? Najszybszą drogą do trwałej zmiany nawyków jest współczucie, a nie poczucie winy. Badania raz po raz wykazały, że przebaczenie prowadzi do osobistej odpowiedzialności, podczas gdy poczucie winy sprawia, że szukamy wymówek. Istnieje powszechne błędne przekonanie, że pomyłka oznacza porażkę, która otwiera wrota do zbytniego pobłażania. Tworzy to spiralę przejadania się, picia i złego samopoczucia. Jeśli się pomylisz, co z tego? Kogo to obchodzi? Odkurz się na siebie, ucz się na błędach i wróć silniejszy. Przypomnijmy, że nikt nie jest doskonały. trzy. Złe nawyki najłatwiej zastąpić innymi i lepszymi. Po latach uwarunkowań psychologicznych nagła próba zmiany nawyku alkoholowego jest trudna. Najlepszym sposobem na przełamanie złych nawyków jest zastępowanie ich innymi. Oto trzy kroki, które pomogą Ci przełamać złe nawyki. jeden. Znajdź swój wyzwalacz. O której godzinie, w jakim miejscu, jakie emocje towarzyszą Ci w chwilach potrzeb- poprzedzających chęć picia. dwa. Odkryj, co napędza Twój nawyk picia. Czego pragniesz, kiedy chcesz się napić? Odprężenia, towarzystwa czy adrenaliny? trzy. Zmień rutynę, pozbądź się nawyku picia. Gdy już wiesz, co wywołuje nawyk, wszystko, co musisz zrobić, to zastąpić go inną, zdrową rutyną, która zapewnia taką samą motywację.
cztery. Użyj wymówki. Na przykład wziąłem udział w wyzwaniu. Większość z nas potrzebuje przyzwoitego powodu, aby nie pić. To smutne, ale prawdziwe. <clears throat> Alkohol jest jedynym narkotykiem na świecie, kiedy ludzie cię krytykują, gdy go rzucasz. O ile nie jesteś w ciąży lub nie jesteś chora e, lub chory, większość wymówek jest często wyśmiewana przez dobrych przyjaciół, rodzinę i współpracowników, którzy chcą odzyskać swoich kumpli do picia. <clears throat> Więc pomysł jest, aby skorzystać z następującej wymówki. Każdy uwielbia wyzwania, a bycie bez alkoholu to po prostu kolejna rzecz, którą można dodać do swojej listy triatlonów, obok triatlonu, maratonu czy innych wyzwań. Więc jeśli ktoś cię zapyta, hej, chcesz się napić? Ty odpowiadasz, jasne, ale wodę z kranu, kolę czy sok, bo jestem w trakcie wyzwania i po prostu czuję się wspaniale. Wtedy zadanie wykonane. Brawo. pięć. Piąta wskazówka. Zanotuj wszystkie powody, dla których chcesz rzucić alkohol. Wymień wszystkie powody, dla których chcesz rzucić alkohol. Bądź kreatywny i pozwól, aby to wszystko wypłynęło z ciebie. Aby uzyskać dodatkową motywację, umieść swoją listę tam, gdzie będziesz ją codziennie widział. Szósta wskazówka. Kontynuuj planowanie. Brzmi to przesadnie, ale wiemy, że warto planować jak sportowiec i oczekiwać nieoczekiwanego. Zawsze znajdzie się dawno zaginiony przyjaciel, który pojawi się na twoim progu, chcąc dogonić kilka drinków. Przygotuj się na te chwile, kiedy nadejdą, a one sprawią, że uśmiechniesz się krzywo, a następnie dokonasz wyboru, który będzie pasował do twoich celów. Dowiedz się również, co zamierzasz wypić, jeśli znajdziesz się w barze czy restauracji z innymi osobami, którzy będą pili. Dowiedz się, czy bezalkoholowe alternatywy na przykład są dostępne. Zawsze też warto mieć kilka zapasów napoi bezalkoholowych na wypadek, gdybyś dotarł na spotkanie i nie było ich w magazynie. Świadomość picia i uważność, czyli siódma i ostatnia wskazówka. Ze świadomości pochodzi zdolność do zmiany, a bycie świadomym swoich nawyków jest początkiem tego procesu. Powodem, dla którego nasze mózgi kochają nawyki, jest to, że procesy te przebiegają bez świadomego myślenia, oszczędzając cenną energię. Uważność pomaga rzucić jasno światło na te nawyki, które nas powstrzymują od picia. Nagle zauważamy, co się naprawdę dzieje, ile i dlaczego pijemy. Gdy podświadome rutyny powracają do pełnego widoku, możemy stosować powyższe kroki, aby wprowadzić tę cudowną zmianę. Powiedziałem ostatnia, ale przypomnę teraz ósma, w zasadzie troszkę z innego, z innej beczki. Ostatnia też prywatna wskazówka na podstawie doświadczeń użytkowników wyzwania, które biorą w tej chwili udział. Codzienna odpowiedzialność jest bardzo ważna dla trwałej zmiany nawyków. Jest to pewnego rodzaju osobisty trener, który lubi czuć, że musisz pozostać wierny swoim celom. W przeciwnym razie będziesz musiał się z nim zmierzyć i powiedzieć, że zaliczyłeś wpadkę. To trochę tak, jakbyś miał swojego osobistego instruktora siłowni, który czuwa nad tobą i pilnuje, abyś się stawił i trenował każdego dnia.
Dołączając do wyzwania, masz możliwość dołączenia do zamkniętej grupy na Facebooku, w której mamy codziennie post dotyczący odpowiedzialności, w którym zachęcamy wszystkich członków do interakcji. Pomaga to stworzyć podobne do trenera poczucie, że ktoś dba o ciebie, upewniając się, że pozostajesz na dobrej drodze. To jest bardzo prosta, ale naprawdę codzienna praktyka, która czyni cuda. Tym akcentem pozostawiam Ci jeszcze udanego dnia, mając nadzieję, że wyciągniesz z dzisiejszego postu kilka wskazówek dla siebie. Powodzenia, życzę wytrwałości i suchości. Trzymaj się gorąco. Cześć.